Dzień dobry, buongiorno. My nadal w Apulii. A jak w Apulii, to śniadanko. A jak przed śniadankiem co było?
Było latane. E, Nie mogę się nacieszyć swoim nowym dronem. Naprawdę zabawa jest świetna. Dużo więcej latam niż tym poprzednim, bo tutaj jest fajnie. Jest ten ekran taki w aparaturze, od razu są te tryby e, automatyczne, także genialnie się tym lata. I praktycznie z każdego kempingu, na którym byliśmy, będzie krótki filmik z drona, także sobie zobaczycie okolice, jak to wygląda. Naprawdę duża przyjemność. E, No i co? Drona trzeba schować, naładować baterię, bo prawie wszystko wylatałem tutaj. I jemy śniadanko. I dzisiaj mamy ostatni dzień na tym kempingu.
I ostatni dzień w Puglii, lecimy potem dalej, bo trzeba wracać.
Tak, jutro ruszamy na północ już.
Musimy?
Jutro ruszamy na północ w stronę domu. Chcemy zrobić duży skok około tam pięciuset kilometrów. E, No i potem zobaczymy, jak będziemy z czasem stali, bo być może jeszcze gdzieś nad północnym Adriatykiem się zatrzymamy na kilka dni.
I o tym marzę, bo chciałam chociaż chwilkę podróży odpocząć. Dobra, smacznego, a wy czekacie na filmy.
W filmach będą ujęcia z drona.
Na filmy i na, a w filmach ujęcia z drona. Ja sama jestem ich ciekawa, bo świat zupełnie inaczej wygląda z góry.